Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy na takie zadanie. Mamy tutaj pewnego rodzaju równanie. Wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej jest x minus trzy, to odjąć dwa jest równe a, gdzie a jest pewnym parametrem, który przyjmuje wartości rzeczywiste. I chcemy w zależności od wartości parametru a znaleźć liczbę rozwiązań tego równania. Czyli nie tyle rozwiązać równanie, tylko w zależności od tego, jaka jest wartość tego parametru, wskazać, ile tych rozwiązań tutaj jest. Jeżeli chodzi o tego typu zadania z parametrem, najczęściej będziemy raczej tutaj chcieli używać metody graficznej. Metoda graficzna będzie tu o tyle dobra, że ona właśnie, ona nie będzie dobra do wskazywania dokładnych wartości rozwiązań, choć też możemy jej tak używać, ale ona będzie się fajnie nadawała do tego, żeby wskazywać właśnie, ile tych rozwiązań ma być. Zobaczcie, no spróbuję sobie narysować tą funkcję z lewej strony. Tutaj mamy funkcję f od x równa się wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej z x minus trzy minus dwa. No to zobaczcie, najpierw musimy narysować funkcję x minus trzy. No to zobaczcie, jej wykres wygląda mniej więcej tak, x minus trzy. No to mamy co? Dla x równego trzy mamy zero, dla minus e, trójki będziemy mieli minus sześć, ale dla, uwaga, dla x równego zero będziemy mieli minus trzy. No i to będzie taka funkcja liniowa, która będzie wyglądała w ten sposób. Dodatkowo dokładamy potem wartość bezwzględną, czyli mamy wartość bezwzględną z x minus trzy. No to to będzie wyglądało w taki sposób, że tutaj to sobie powtórzymy, prawda, ten wykresik, a tu odbijemy to wszystko w górę, prawda. To będzie wykres tej funkcji, która będzie związana z wartością bezwzględną. Kolejny krok, który musimy tutaj stworzyć, to musimy narysować funkcję y równa się wartość bezwzględna z x minus trzy minus dwa, czyli opuszczamy ten wykres o dwa w dół, prawda, czyli najniższy punkt będzie na minus dwójce, a reszta pójdzie jakby dokładnie tak samo, prawda, czyli tu mamy ten sam wykres, tylko opuszczamy go o, opuszczamy go o dwa w dół. No i teraz w następnym kroku, zobaczcie, w następnym kroku co musimy zrobić? No musimy spróbować jeszcze dołożyć jeszcze jedną wartość bezwzględną, prawda, czyli to będzie funkcja y równa się wartość bezwzględna z wartości bezwzględnej z x minus trzy minus dwa. Czyli zobaczcie, to co jest poniżej osi ląduje jakby powyżej, prawda? Czyli to, co jest poniżej, ląduje powyżej, a reszta tego wykresu zostaje w świętym spokoju, czyli to, co jest powyżej osi, bądź na osi oczywiście zostaje, zostaje wyżej. I mamy ten wykres funkcji, prawda? Czyli mamy funkcję f od x. No i zobaczcie, ja sobie ten wykres narysuję może jeszcze raz, troszeczkę dokładniej. Zobaczcie, tutaj będziemy mieli układ współrzędny i teraz ważne są te punkty. Zobaczcie, w trójce, czyli x równego trzy, tu będziemy mieli jeden, dwa, trzy, cztery i pięć gdzieś, prawda? Zobaczcie, w trójce mamy ten punkt, ten najwyższy, tu jest trójka. Ale gdzie będą miejsca zerowe? Miejsca zerowe, czyli ten punkt tutaj i ten punkt tutaj, do jakich one będą przyjęte? Tak jak ten czerwony wykres, czyli x minus trzy na wartość bezwzględną minus dwa miał miejsce zerowe, prawda? Czyli wartość bezwzględna, zobaczcie, to musi być tak, że to musiało być równe zero, czyli x minus trzy na wartość bezwzględną musiało być równe dwa. Czyli jakie x są od, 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 oddalone od trójki o dwa? No, będzie to jedynka i piątka, czyli w jedynce I w piątce, piątkę powiedzmy, że mamy gdzieś tutaj, będą miejsca zerowe. W trójce wartość, no to policzmy sobie f od trzy, no to w trójce wartość to będzie nic innego jak dwa. Prawda? Czyli w trójce będziemy mieli wartość dwa, raz, dwa, jeden, dwa. W trójce mamy dwójkę, no i teraz tak, tu idziemy w ten sposób, tu idziemy do piątki, prawda? No a potem idziemy w górę, prawda? Czyli tu idziemy liniowo w górę i tu idziemy tak, także liniowo, liniowo w górę. I tak ten wykres będzie wyglądał. I teraz zobaczcie, no i teraz mamy całą zabawę, musimy się zastanowić, wracamy do parametru, czyli dla jakiej wartości parametru a wartość tej funkcji f od x, czyli tej, której wykres mamy tutaj narysowany na niebiesko, przyjmuje wartość a. Czyli zobaczcie, będziemy przecinali to takimi poziomymi kreskami. Teraz pytamy się, na jakim poziomie mają być te kreski poziome, prawda? Czyli te wykresy funkcji stale równej a, żeby były, ile było ile przecięć. Zobaczcie, przede wszystkim jeżeli a jest ujemne, to wtedy przecięć jest zero, prawda? Jeżeli tu mamy poniżej osi, to wtedy mamy zero rozwiązań. Zobaczcie, jeżeli a jest równe zero, no to pokrywa się to z osią, ta pozioma kreska będzie pokrywała nam się z osią O X, no to wtedy mamy przecięcia dwa, mamy dwa miejsca zerowe, czyli mamy dwa przecięcia. Potem zobaczcie, w szczególności tutaj mamy na poziomie dwa. Jeżeli przetniemy to na poziomie dwa, to tu mamy ile przecięć? trzy. Ale zobaczcie, między, to może tak przerywane narysuję, to tych przecięć, zobaczcie, mamy od razu cztery. Czyli dla a należących do od zera do dwa, bez zera i bez dwójki, mamy przecięć cztery. Ja to już może tak narysuję. Dla a równego dwa mamy przecięcia trzy. No i zobaczcie, powyżej dwójki, czyli dla a większego od dwa, tych przecięć znowu mamy dwa, prawda? Czyli zobaczcie, mamy tutaj jakby odpowiedź. I zobaczcie, dla każdego a wskazaliśmy, ile tych rozwiązań jest. Zobaczcie, nie mamy podanych, ile, ile one dokładnie wynoszą, jakie są dokładne wartości tych, e, e, tych rozwiązań, ale mamy wskazane, ile ich jest. Zobaczcie, do tego typu zadań właśnie najlepsza będzie metoda graficzna, no bo ona w jakiś sposób pokaże, jak do tego podejść, co z tym zrobić. No i zobaczcie, czy to jest tego typu zadanie, czy, czy, czy mamy ilość przecięć, liczbę rozwiązań. Zobaczcie, w ten sposób będzie to najłatwiej do zrobienia, patrząc właśnie na wykres. Oczywiście możemy też spróbować rozwiązać algebraicznie, to też oczywiście wyjdzie, aczkolwiek będzie to metoda, wydaje mi się, dłuższa i być może też mniej, mniej efektywna, aczkolwiek oczywiście poprawna. Zobaczcie, pomyślcie, no i widzimy się następnym razem. Dzięki, pa pa!